Siemano widzowie, dzisiaj się zajmujemy rysowaniem, a dokładniej to wam zaraz powiem. Ostatnio byłem w Empiku, to, to sobie kupiłem <clears throat> takie markery akrylowe Krakadu. To one jeden na drugi po prostu nachodzą. Już wam o, tam jakąś muzyczkę znowu wkleję w tle. O. I tutaj taką platformę jeszcze. To jest taki fajny zestawik e, akrylowych markerów i chyba nawet dwadzieścia cztery jest. Prawie mi odpadła jedna część, bo coś mi nie chce teraz najść. Ale one się łatwo zamykają, no i, o. Jak tamto mi odpadło, to ja nie wiem, czy ja jeszcze zrobię. Ale spróbujemy. No, chyba zrobię. No, już naprawiłem. Nie wiem. No, ale to takie coś sobie kupiłem ostatnio. I dzisiaj sobie będziemy ogólnie rysować. Już wam daję do... Tutaj wam dam jakąś... O. Dobra. Tak. Jeszcze tylko... Dobra. Dzisiaj nie wiem, co jeszcze będziemy rysować, ale coś bym chciał fajnego narysować. I chyba taką, takiego kłapouchego, tak to można nazwać, ale zanim to, to muszę sobie natemperować ołówek. Ostatnio byłem w T K Maxx i sobie kupiłem trzy takie ołówki, dosyć drogie były, chyba trzydzieści parę złotych albo dwadzieścia parę, ale najlepsze ołówki, cały czas ich używam teraz. I tak. Zaczynamy rysowanie. Zrobiłem tutaj taką głowę. Tutaj tą czuprynę. On ma być zrobiony w takiej dosyć słodkiej wersji. W takiej, no fajnej myślę, że będzie fajna ta ogólnie wersja tego całego. No. Więc lecimy dalej tutaj.
W mojej głowie wojna, w tłumie giną myśli, Krew mam nasyconą lękiem.
Tu by było tak.
Zagubiłam siebie.
I ucho.
Kim ja tutaj jestem?
I tak. I drugie ucho będzie robione tutaj. Tak zawsze trzeba potem przymierzyć, jak to wyjdzie. Gdzieś tak. I on tutaj zawsze miał taką kreskę, to gdzieś tu.
Ranisz moje serce,
Coś takiego.
który moją miłość masz zaznaczyłeś sobą.
Tak i tutaj. I oka. Okrągłe oczy zrobimy, nie takie jakieś te, bo tam ma różne oczy takie ten, ale zrobimy coś takiego może. Tylko jak to zrobić? Nie wiem. Może tak? Coś takiego może? Tu będzie ogon. A zrobię mu raz taki inny ogon, coś takiego, może jakąś kokardkę. Kokardę jeszcze, o. I może takie, o.
Jestem stwórcą Twego ja,
Z kokardą i takim tym. I tutaj łup.
krew obiegu płynie czas. Święta woda zmywa
Może tu tak bardziej wyżej. Tu. A tu może taką... Tu może, albo odtąd? O. Jakby tutaj takie coś zrobić, coś takiego może. Tak. I teraz e, tutaj robimy coś takiego i tutaj może ten brzuszek, jak on ma taki fajny brzuch zawsze. Coś takiego i coś takiego. No szkic mamy, taki kłapouchy, to ma być wersja taka dosyć słodsza i taka ogólnie takiego chudszego go zróbmy, nie? On aż taki tłusty nie jest, on jest taki, no nie jest chudy, ale no. Więc teraz go będziemy sobie kolorować. Wezmę sobie tylko gumkę e, tą chlebową. Jak w ogóle tutaj jeszcze mam. A chodź tu, gumko. Mam. Ok. Już wyciągamy gumkę.
Dobra, wygumowane. I teraz będziemy używać albo markerów e, akrylowych, znaczy tych nowych, albo choćby i takich jeszcze tam mam, tam, albo alkoholowe. Teraz mam dosyć problem, ale już chyba nawet wiem, jak to zrobimy, więc e, będziemy robić e, akrylowymi markerami. Pierw bierzemy taki skórowy, sobie wezmę z Poski ten akurat.
If you believe
Ja tak jeszcze w miarę pamiętam jego kolory, ale zrobimy go i co w takiej trochę innej.
Oh, Mother Nature, like a phoenix you'll be reborn. Pure overtainted is the renaissance you
Dobra. E, I zrobimy go może fiolet? Taki jasny? Coś takiego? Dobra, to ja sobie odblokuję marker, jeszcze nie jest odblokowany. W wkładce sobie kupiłem taką podkładkę i żeby tutaj można było odblokowywać, to taka właśnie jest po to. I kolorujemy. Uszy już mamy, a teraz jeszcze głowę pokoloruję i tą czuprynę tutaj. Dobra, głowę już mam, ale nie wiem, jaką mam zrobić czuprynę. Może taką ciemniejszą, fioletową zamiast czarnej. Też można raz tak inaczej. Więc też tak zrobimy raz. Wezmę sobie teraz poskę, aż takiej jasnej poski właśnie nie miałem, żeby zrobić tym, bo, bo poska jest typowo akrylowa, one dlatego są takie drogie. No a już te inne to są na bazie przeważnie wody, albo te właśnie to są też pełni akrylowe, te, te wiecie, jak ja to na początku pokazywałem. Więc ja jeszcze e, pokoloruję tym samym kolorem, co tutaj mu to ten taki, ten kolorowałem. No i jeszcze to trochę poprawię, tak bardziej. Dobra. No i to pokoloruję. Na nowo dniem. X D by the way, ja podczas rysowania. Dobra, jeszcze żeby trochę przetestować te nowe markery, to sobie wezmę te całkowicie te właśnie nowe, jak wam mówię. I żeby coś się odbijało, to zrobimy czerwony też.
Wołam cię,
One się super kryją i wszystko.
podaj mi swoją dłoń. Wołam cię, wołam cię.
No, ładne, napigmentowane są kolorki i, i takie fajnie ogólnie są zrobione. Ja się biorę za kolorowanie teraz jeszcze tego i zaraz do Was wracam. Ja to kupowałem na myśli właśnie o kłapouchym te dwa markery, bo kupowałem wtedy ten i ten na myśl o kłapouchego, bo są i szare, i fioletowe. Dajcie w ogóle znać, jakim wam się kojarzy kłapouchy. Fioletowe, czarne są, wszystkie są. A ja dalej koloruję. I czekamy, aż zaschnie. A za ten czas sobie naszykujemy e, cienkopisy, czyli wyciągnę mój piórnik. O, aż mi jedno wyleciało. Taki piórnik. O. zero jeden za cienki. zero trójka. Może być zero trzy. Nie. Ósemka, zero ósemka.
Patrz, tak wiele gwiazd zachowałam w twoich oczach nas.
Teraz jeszcze tutaj poprawimy.
Po tobie ten ślad, nie wybaczaj, zniknij wtedy ja. Poznam siebie, to już ten czas. Czuję, jak mój świat rozpada się, by powstać jeszcze raz. Każdą z moich łez zabiorę też. Rozpadnę się, by powstać jeszcze raz.
Oczywiście podpis.
Rozpadnę się, by powstać jeszcze raz. Jeszcze mam.
To już jest e, koniec odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobał ten odcinek. Oto jest e, efekt końcowy tej pracy. Dajcie znać, jak wam się do, podoba i do zobaczenia w kolejnym odcinku i subskrybujcie kanał. Piu! Pał, pał, pał!